Siemanko!
Siemanko! Witamy w Dwoje Gramy.
Z wami i Kewin.
Fica.
I gramy w Elden Ring. I w tym odcinku...
Podejmujemy próbę generała Radahna.
Dan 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 dan.
O, szóstka, kamień.
Rada dan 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 da.
W lewo! Eee, cofaj się.
Telewo.
Tak.
Dan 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 dan.
Trzymajcie kciuki, bo tu może się...
Tak? Tu się walczy?
No zjeżdż na dół.
Okej. Juj.
I tutaj, tam gdzie jest to poletko całe, to tam się walczy z nim.
No. E, gdzie się przyzywa pozostałych?
Są na ziemi takie miejsca, do których podchodzisz.
Są na ziemi takie miejsca, do których podchodzisz.
<laughs> Poczekaj, spokojnie. I teraz tak, wchodzisz w ten teleport. Ilu tu ludzi zginęło?
A, to, to oni specjalnie trzymają Radahna z dala?
No bo to jest taki teren walki, nie? I tam jak wejdziesz, tak,
Tak.
będą się świeciły takie napisy na ziemi. I tymi, tymi napisami przyzywasz...
Okej.
O, dawaj, bo on ci już będzie bił.
Z miejsca? On ma łuk?
Tak, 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 tak. I uważaj, to jest mocne! Wow, by, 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 były, by, takie żółte napisy. Czytaj to, czytaj to, czytaj to, czytaj to.
Czekaj, czekaj, poczekam aż wyminę strzałę.
Uhu! Musisz zejść, a nie. Okinę jakąś przywołałeś. Uhuhu!
Okej. Przy, przywołano Okinę, przywołuję kolejnego wielkiego Tralorgrota.
Kurczaki.
Okej. Przywołuję kolejnego Lwie Serce. Okej.
Yo!
Przywołuję kolejnego Lionela. Kolejnego przywołuję.
Uważaj!
<laughs> Ilu tu można ich przywołać?
Jak ty unikasz?
No jak biegniesz na pełnym sprincie, stary, to to w ciebie nie trafia.
Wow, co tu leży za itemek jakiś? Włócznia Radahna.
Włócznia Radahna.
Tu jeszcze jakieś jest do przyzwania.
Nice. Blade!
Tu jest...
Przyjechał Blade.
Przyzwałeś Blade'a?
Tak.
Tu coś jeszcze jest.
Chodźcie.
Wielki słojownik.
Pięknie. Mamy komplet.
No i oni go biją, nie?
Chodź tu, walcz Radadandan. Chodź tu, Radadandan.
O, łata nawet się pojawi.
Nawet wow, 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 okej, dobra.
Uważaj! Szkoda, że my nie widzimy ich H P w ogóle. W sensie...
Nie wiem, ja w ogóle...
Okina nie żyje już.
Już?
Ale nawet idzie, jak jest łata powróć do całego świata. Okej, łata uciekł. Co za paruwa.
No, łoś.
Uciekł. Wielki dragon.
No jak on debilnie po prostu...
Uważaj, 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 uważaj. O, weszło krwawionko.
Jak, jak on debilnie na tym koniu jeździ.
Uciekaj, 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 uciekaj. Zaraz się dzieje, on zaraz...
No, co robi? I to mnie nie atakuje? O, okej.
Jak uda się za pierwszy, ale w sumie... Uciekaj, on teraz będzie, uważaj, wiesz co się stanie?
Nie.
Uważaj, bo on jako meteoryt poleci i może cię na hita zrobić. Rozejrzyj się.
I gdzie jest?
No.
Uuu. I co, on jako przeleciał po prostu?
No. On by cię tu jednym, jednym hitem byś poleciał, gdyby cię trafił.
Wylądował. Jej!
Ty, uda się go zrobić za pierwsze z tymi ludźmi?
Eee... Czekaj, póki co staram się obserwować, jakie on ma ataki. Tutaj są kolejni?
Tu jeszcze coś... No dawaj. Dawaj, służka palców?
Terulia, kolejna.
Uciekaj! To przyciąga cię.
Uuu. Awena jest trochę King Konga.
Kasztelan Jeren.
O! Dostałem ostatni.
Czemu ciebie bije, gdzie... O, Lionel lwie serce nie żyje.
Nie, Lionel, mój kolega ulubiony.
Tak?
Chodź tu, ciasnę cię. Bum!
Ciasne cię?
Cisnę, ciasnę, trafię. Czemu te kamyki do mnie latają?
Tam coś jeszcze jest, zobacz. Może, może jeszcze jednego przyzwać.
Wo, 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 po, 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 dos...
Co? Yeah!
Bardzo mało zabrakło do tego, żebym mógł się pochwalić, że rozwaliłem Radahna za pierwszym razem.
Znaczy... Znaczy nie ty, stary, ty kręcisz się w kółko, a oni go biją, oni go biją. Głowa mi płonie. Wow! No nie. To by było za ładne, za łatwe za pokonać go za pierwszym.
A co, mam, mam go rozwalić solo? Bez, bez konia?
Co?
Solo.
Jak nie pokonasz go solo.
Bez konia.
No to solo czy bez konia? To jest różnica.
Solo i bez konia.
Jesteś niemożliwy, stary. Nie dasz mu rady.
Du, du, di, di, di.
W tarczę trafi.
Du, da, ra, pa, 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 ra, ba, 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 pam, pa, ra, pa, pam.
Zanim ty do niego dobiegniesz, stary, to biegnij tam na koniu chociaż.
Dum, di, da, pa, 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 ra, ra, pam, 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 pa, ra, pa, pa. U, u. Ej, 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 to jest za, za dużo. Nie wystrzeliłeś tyle strzał, oszuście. Nie wystrzeliłeś tyle strzał. <laughs>
Wiesz, że, wiesz, że nie dasz mu rady sam.
Przestań. Dum, di, du. <laughs> W co on strzelił?
Nie wiem.
Dawaj, Radandan. Dawaj, chodź tu. Będziemy się, będziemy się bić na gołe klaty. Chodź. Przyjdź tu na tym, tym swoim kucu. Oż ty! Oż ty! Wow, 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 okej, okej. Czyli to jest jego ataki obiegane. Ah. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Wow. Ale magią, spróbuj magią. Jak bardzo mu ciśniesz H P.
Biedny koń. Strasznie mi szkoda tego konia jego.
Nie trafiłem.
O!
Ale zamach opóźniony. Wow!
No właśnie te jego zamachy są bardzo irytujące.
Pas, jakby zszedł w ogóle z konia.
Czy ten koń po prostu się zgliczował pod nim?
Nie wiem. Uważaj, bo on teraz jak kamienie zrywa z ziemi, będzie chciał...
Okej.
O nie, do miecza już.
Wow!
Przyciąga cię.
Nie, nie przyciąguj mnie!
Wow, wow.
Cioch. Cioch.
Nice. Uważaj, H P, H P, H P! Jesus, jak on się...
No właśnie, irytujące, ale pra sam pra prawie zaatakowałem, prawie zbiłem mu tyle H P, co z całą ekipą.
No i widzisz? Sam?
Jestem z tego dumny.
Nie no, więcej, przecież on drugą fazę wszedł wtedy.
No to mówię, że prawie. Sam? Prawie.
Czyli co, teraz dalej podejmujesz? Nie, no moim zdaniem bez sensu.
No nie, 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 sam nie, sam nie. Przywołuję tych ludzi wszystkich i będziemy go klepać razem. Tak jak, tak jak y, twórcy nakazali.
Tylko, że... No, powiedzmy, że tak.
No nie? <laughs> Dobra, to wskakuję na Kunno.
Uważaj, bo jak trafi cię tą strzałą...
Tu, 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 tu. Dobra, to już znam mniej więcej interwały ataków. Tu, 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 tu. Chodź tu Lionel, ten, ten, ona, ona. Odsuwamy strzały, żeby nie leciały w nas.
Wow!
Okina, przyszedł Okina.
Nie przywołałeś teraz nikogo chyba, czy...
Nie?
No nie, a nie, dobra.
Nie, Słojownik przyszedł.
Okej, dobra, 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 dobra.
Jeszcze ktoś tam kolejny był. Tragot rogaty.
Tam jeszcze masz dwa te, tam są jeszcze z przodu.
Mhm. Wiesz co, ja będę chyba po prostu tak sobie póki co latał i przyzywał ludziów. Czy oni, oni to są ludzie, których jakby my spotkaliśmy na naszej drodze i gdybyśmy ich nie zrobili z nimi questów, to by ich nie było tutaj?
Być może.
To ty nie miałeś ich?
Miałem, ale nie pamiętam, stary, tak dawno grałem już to, że wiesz.
A.
Tu jeszcze jest jakiś ten.
Blade. Pół wilk. A pół co?
Pół człowiek, pół wilk. Łata, po cholerę łata, jak on zaraz znowu wróci do siebie. Tam jest jeszcze jedno przywołanie.
Nie wiem.
A nie, to łaski leżą chyba.
O, okej. A, bo jeszcze łaski mam do zebrania.
Tam coś leży.
Okej. Radan nie ucieknie.
Stary, oni nawet nic mu H P jeszcze nie zabrali. Znowu włóczy... Aha, bo to są takie strzały.
A, okej.
Ja myślałem, że to broń jest.
Właśnie też tak zajarałem, patrzę, włócznia Radahna, ale dobra broń.
A to razy dziesięć, nie?
Mamy dziesięć włóczni Radahna, wow.
<laughs> Łata już wrócił. Oszust.
Nie lubię łaty, to jest irytujący bohater.
Wow.
Nawet nie bohater.
Antybohater.
Ciach, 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 ciach.
Uważaj i przyciągać będzie.
Aha. A Wena jest King Konga. A Radahn cię przyciąga. Ten koń jest... Po co oni dali mu tego konia, stary? No nie kumam.
Nie wiem, nie wiem.
Stworzyli tak agresywną postać, tak brutalnego bohatera, tak brutalnego bohatera
Dawaj, on leży, stary, można go teraz... Można było go w głowę. Uciekaj, bo on teraz będzie leciał do góry.
i dali mu, stary, takiego małego konia.
I uważaj teraz, żeby... Dawaj, żeby ci nie, nie, nie walnął cię w łeb, bo on cię z one, one, one hit, jak cię trafi.
Ja nie wiem nawet przed czym mam...
No przed meteorytem, o którym właśnie mówiłem, ale dobra, poleciał gdzieś.
Okej, dobra.
Tu jest.
Trzymaj się z daleka, bo znowu zrobi te kamienie i znowu będzie po tobie.
Okej. No bo ja się wtedy sam wpakowałem w te kamienie mu na klatę. Chodź, walczymy na gołe klaty jeszcze raz. Tym razem, tym razem...
Uważaj. Niech te kamienie zrzuci, poczekaj, nie zbliżaj się do niego.
A, czyli te kamienie one z, z, ten, pójdą sobie zaraz.
Nie wiem.
No to...
No ale chyba prędzej czy później pójdą, nie? Okina nie żyje.
O, kina nie żyje, moja ulubiona. Zrób coś z tymi kamieniami. Znaczy nie ty, Fica, spokojnie.
What? Lionel nie żyje.
Nie, Lionel, lwie serce.
Nie, nie podpalaj się tak, nie bądź cały czas przy nim, bo on zaraz znowu te kamienie użyje na ciebie i tyle się skończy.
Pomszczę Lionela.
Powoli go skąsaj, kąsaj go powoli.
Kąsaj, kąsaj. A, bo będę...
Blade nie żyje.
Blade, nie!
Wow, rzucił kamienie. I uciekaj! Co jest?
Konia mi szturchnął.
Uciekaj!
Stary, jak ja mam go rozwalić, jak ja przed nim uciekam cały czas?
Nie wiem, ale znowu przyciąga cię, stary.
Wena z King Konga.
No przestań z tym Venom cały czas.
<laughs> Radan cię przyciąga.
Kurczę.
Aleksander, nie!
Stary, wszyscy nie żyją. Uciekaj, nie rób, nie podpalaj się tak, zaraz padniesz, znowu cię zone-shotuje.
Mam full H P, mordo!
No to co, no na strzała wtedy poleciałeś.
Patrz, patrz, jak jestem pewny siebie teraz.
Ja nie wierzę.
Patrz, jak jestem pewny siebie. Chodź tu, Radandan. Ho! Up. <laughs> Nie, nie!
Nie no, przysięgam.
Radandan! Dandan! Przestań! Przestań, uspokój się, Boże!
No! Ja pierniczę.
Ach!
Jakby cię pokonał.
Ach! <laughs>
Ah, dobra, udało się, siedemdziesiąt koła, uhu!
Ale prawie, prawie tak w taki... Jeszcze dusz nie podniosłem. Wow. Prawie w taki kozacki sposób go rozwaliłem, że lecieliśmy na czołówkę, a ja bym tak hia, skontrował. Czyli okej, czyli Radahn jest prostszy niż e, ten typo w podziemiach.
Bo ogólnie teraz możemy się dostać do tej wieży, która tam jest.
Wierzę. A, tutaj obok rycerza.
Tak, bo tam jest ten...
Wow, co to?
No, morda, jakbyś czytał napisy, to byś wiedział, że skąd to się wszystko tutaj teraz wydarzyło.
I co to jest?
No,
Co się wydarzyło? Ty czytałeś?
no ja nie będę ci mówił.
Bo nie pamiętasz.
Głowa mi płonie, stary, od nadmiaru informacji.
Bo nie pamiętasz. Nie, głowa ci płonie, bo jesteś oszustem.
O.
Kłamiesz teraz.
Nie oszustem. No teraz otworzyło nam się przejście do Nokronu, stary, dzięki temu, że pokonaliśmy gwiazdę. W sensie... O.
Na mapie pojawił się czerwony znak.
Tu gdzieś powinien się pojawić jeszcze...
Broń Radandana?
Yy... Nie, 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 tu gdzieś powinno się pojawić miejsce łaski. I Blade gdzieś powinien też stać, tylko że niby on...
Ale, a jak Blade zginął?
No właśnie. Szukaj miejsca łaski, stary.
Blade! Blade! Gdzie jesteś?
Gdzieś bardziej tam chyba. Bardziej gdzieś na środku.
Blade! Blade!
Czekaj, rozejrzyj się na spokojnie.
No nic nie widzę póki. O, to, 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 tam coś jest, tam coś jest.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Tam jest łaska.
I Blade tam stoi.
Jest, stoi, uff, okej. Czyli Blade przeżył.
I pogadaj z nim. Usiądź najpierw przy... Aleksander też tu stoi.
Gdzie?
No po lewej stronie. Za tobą, po lewej twojej stronie od tego.
A, tam!
Możesz z nim porozmawiać?
Co on zbiera?
No nie wiem, pogadaj z nim.
Co tam słoikujesz?
Siemano!
Siemanko, Aleksander. Dziękuję za pomoc. O, o, witaj.
O, witaj.
O, witaj. <laughs> Jestem jak zwykły dzban. A. Co? Kiedy niby uciekł?
Nie wiem, rozmawiaj. Jeszcze, no, mordo!
Aha, okej, dobra, dobra. Nie poddał się. E, po prostu stwierdził, dam. Dam wam pobić się. Okej? Ja wierzę ci w to. Czy on wcześniej był też taki popękany?
Nie wiem, pogadaj z nim jeszcze.
Co jest w środku? <gasps>
Jest pusty jak ty.
O.
Pogadaj z nim jeszcze, no!
Dalej?
No zobacz, trzeba wyczerpać. Widzisz, że cały czas mówi coś innego.
Będę silniejszy, gdy znów się spotkamy.
Aha, dobra. No i idziesz do Blade'a teraz.
Blade.
Siemano!
Łowca wampirów. Jesteś moją randką. Chory sposób walki. Co? Czemu?
No, że tyle osób go biło, nie?
Widziałeś to potem? Spadająca gwiazda i w naszych oczach. Tak, co sobie życzyłeś?
No nie kręć się tak, bo się zżygam zaraz.
Sorry, sorry. <laughs> Był żyjącą legendą. Tak, był, wiem. Droga otwarta, spadająca gwiazda wyrywa się w ziemię. A, to jest to, za panią Ranni.
Jeszcze z nim pogadaj.
Okej.
Zobacz, czy możesz. Okej.
Spotkajmy się tam, gdzie wyryła się w ziemię.
Okay.
Mieczem i kłami.
Ym...
Ostatni akt.
A weź zobacz teraz.
To będzie ostatni akt? On, powie, on sam powiedział, to będzie ostatni akt.
Mordo, nie wiem, czy to jest połowa gry.
A.
Yy, nie, nie, nie. To po co? Czekaj.
Nie wiem. Dałem nie?
Yy, łaskę odklepałeś tutaj, tak?
Tak. <gasps> Nasze te.
No właśnie.
Tu chyba z dwanaście tysięcy jest.
Tak, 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 tak.
Tak?
Nie wiem. Nic, stary. <laughs> Czyli musiałeś paść nie podnosząc. No nieważne.
No przecież padłem tu raz tylko.
To weź do tej łaski usiądź, która jest i levele podbij, nie?
Levele.
Jednego chyba albo dwa możesz, będziesz mógł.
Zaskakująco łatwy był ten Radahn.
Dwa.
Myślałem, że będziemy z Radahnem walczyć.
Jakbyś bił sam, to byś miał problem, a że biłeś ze wszystkimi przywołańcami, to było łatwo.
Huu.
Czy w H P? Co ty robisz?
Zręczność. Nie. Inteligencja. Nie. Zręczność.
Okej.
Tak, zręczność.
No i w sumie brakuje niewiele do kolejnego, ale dobra.
A to dziabnę se.
E, dziabnij se.
Przecież mamy tą dziewiątkę po tej harpiej, harpiej jędzy.
Pewnie, że tak, pewnie.
Uuu.
A to co to jest?
Dziesiąty run. Użyję pojedynczego tego.
Użyj sześciu.
Joń?
Nie wiadomo ile. Wyłącz... Yy... Jeszcze. Mordo.
Ile tam brakowało?
No czterdzieści koła potrzebujemy. dziewięć tysięcy jeszcze.
czterdzieści koła. Okej, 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 okej.
dziewięć tysięcy jeszcze.
Okej, okej. Mm, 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 mm.
Dobra, zobacz ile. Okej.
Nice. Pewnie zabraknie jednej.
Nie, jest okej, bo było czterdzieści tysięcy. Jeden. A, okej, nice. A zobacz Inta.
Zręczność.
Eee, zręczność, dobra.
Zręczność.
Dobra.
Nice.
I teraz tepnij się do Ranni. Zobacz, czy możesz z Ranni pogadać w ogóle.
Powrót do wejścia najpierw.
No to nie wiem, gdzie nas to tepnie, ale okej.
Kulturalnie. Najpierw wyjdź, potem się teleportuj.
Ale stąd możesz się teleportować.
Wiem, ale kultura. Kiedyś tak będzie, jak już teleporty będą faktem i będą istniać, i, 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 istniać, na, istniać naprawdę.
Istniać. Istniać. Tepnij się. Co ty robiłeś?
Nie, nie, nie wiedziałem, że mamy już tą łaskę.
No przecież my tutaj zaczynaliśmy, stary. Za, tam jest wejście do... no.
Stary, nie pamiętasz, po co spadły...
Lew, cofnij. Ja pamiętam po co. Nie tutaj. Idź najpierw do Ranni. Zobacz, czy możesz z Ranni pogadać.
Gdzie jest Ranni?
No przecież byliśmy przed chwilą u niej.
Myślisz, że ja pamiętam, gdzie ona była? Tu.
Stary, w nas w poprzednim odcinku byli.
Tu.
Tak.
No. Stary, ja czasem nie pamiętam drogi do domu.
Co?
No dobra, przeginam.
No to, to, to czasem się tak zdarza, jak za dużo alkoholu się wypije na przykład, nie?
Nie, akurat drogę do domu zawsze pamiętam. Mam bardzo...
Oj!
O!
No jasny gwint.
What?
Dobra, what? Bo winda była na górze.
Czekaj, co?
Idź tam, winda została na górze.
Ale byliśmy tu?
No tak, to jest wejście do tej jest, jest, wieży.
A, okej.
Po prostu miejsce łaski jest tutaj.
Dum, di, dum, da, dum, dum, di, dum, da, ram, pam, pam, ram, pam, pam, la, ra, ram, pa, pam, pam.
Podnieś, stój! Pociągnij dźwignię.
Sam się, sam się ciągnij.
Ziom.
Ciąg se dźwignię.
Ciągnij. Zobaczymy, czy w ogóle będzie można z nią gadać.
Martwe oczy. Jej piękne martwe oczy. Śnią się martwe oczy.
Dobra. Ranni, Ranni.
Walkę z Radahnem stoczy jeszcze raz.
Ja już nie.
Bo Radahn już nie żyje.
No idź.
Gryzie glebę sobie. Ja powiem tobie, prosty jest. Był prosty. Dan, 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 dan. Hej, Ranni.
Dalej.
Dalej nie można z nią gadać.
Stary, my coś popsuliśmy, nie?
Ranni się zepsu... Mogę ją uderzyć?
Nie bij, co ty, wariacie?
Okej, dobra, dobra. Typie, luzuj. Zobaczmy ten czerwony znacznik.
No to jest wejście do tego.
Tu?
Tak.
Krater upadłej gwiazdy.
Tak.
Joink.
I Blade tam będzie czekał na nas.
A mocno dupnęła?
Stary, jest na pół mapy dziura w ziemi, nie?
Gdzie? Nie było widać.
No to zobacz, patrz tu. Tu jest wyrwa jedna wielka.
Wow! Wow!
A tu wcześniej było normalnie miejsce, nie? W sensie...
To się zgliczowało, czy ma tak być?
Nie, to tak wisi, to tak wisi.
<laughs> To jakiś dziwny ten krater.
Zobacz, morda, jaka tu jest dziura. Poczekaj.
O wow!
Nieźle walnęło, co?
O wow! Jak twoja.
Bez komentarza. Szukaj Blade'a, mordo.
Takie digidongi ci wiszą.
Szukaj Blade'a.
<laughs> Szukam Blade'a. Gdzie jest Blade'a?
Blade. O Boże święty.
No szukam Blade'a. Gdzie może być Blade'a? Tam będzie pewnie na górze. Czy on na dole będzie siedział?
Nie wiem, stary. Pytasz mnie, jakbym w to grał.
Wiem, że wszystko jest inne, ale... Uuu, Blade u mnie był w innym miejscu.
Nie. Wcześniej tak. No tu go nie ma. Zwolnij! Rozejrzyj się. Wydaje mi się, że tam powinien zejść, jak tak droga wskazuje. I on może tam gdzieś będzie, nie wiem.
Okej, to tam zejdziemy. Blade, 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 day, da, do, di, du, di, da, di, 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 biegnę do Blade'a.
Czyli to jest wejście do Nokronu, nie?
Nokron brzmi jak miasto umarłych.
To jest miasto jakieś tam.
Chociaż bardziej Nekron byłoby jak miasto umarłych. Nokron to będzie jak nie umarłych. No, jak nie, kron.
Gdzie jest Blade? Bo jeśli mi się... A dobra, to chyba tutaj niżej może będzie, no.
E, Blade, mordo.
Co to jest? Co to jest? Przyjrzeć.
Trzeci. Zajęto już zdrajcą. W takim razie do Nokronu. Śmiało, dogonię cię.
Zajęto już co?
Zdrajcą. Zajęto się zdrajcą. Nie wiem, kim był zdrajca.
Eee, okej.
Czekaj, czy u ciebie Blade tu czekał?
Stary, nie pamiętam. Wydaje mi się, że tak, ale może się mylę. Nie wiem.
Czemu rozwalenie Radahna otworzyło drzwi do Nokronu?
No bo Ra- Radahn był tą gwiazdą.
Patrz, tu myśleli, że trzeba zeskoczyć, bo nie ma gdzie iść dalej.
Radahn był tą... Oj, chyba źle poszliśmy, czekaj. Zejście nie jest z tamtej strony?
Możliwe.
Tam są jakieś te. Radahn był tą spadającą gwiazdą chyba. W sensie on coś tam blokował gwiazdy i w momencie, gdy go pokonaliśmy, to to się coś tam tego.
A, okej.
Chyba tak, nie pamiętam.
Gonię tego ducha. On będzie wiedzieć, gdzie iść.
Tak jest.
Nie znikaj, duchu. Śledzę cię. Prowadź mnie. Nie! I zgubię się teraz przez ciebie.
Nie zgubisz się, jedyna...
O, wrócił! Duchu! Duchu!
Spokojnie.
Ten duch wie, gdzie jest. Wie, co robić.
Poczekaj, a gdzie ty wiesz, gdzie jesteś?
Zgubiłem ducha.
Poczekaj, mordko.
Jest tutaj ducha. Duchast.
Nie, ty tam na pewno nie skacz.
Tam?
Nie.
Zginął?
Nie wiem. Albo i tam trzeba skoczyć? Bo nie widzę innej opcji chyba za bardzo. Czekaj. Stary, nie musisz na speedzie biegać, wiesz o tym? Musisz tam skoczyć. Tu w prawo.
Tam.
No, tu, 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 tu.
Ting.
I tu jest wejście.
Pięknie. Wow, koń mi zszedł.
Tu gdzieś powinna być zaraz łaska.
Tak, i dawajcie łaskę i na tym skończymy odcinek. Tu jest...
Nie jeszcze.
Nie ma.
To zejdź.
Skrzynia.
Nie.
Ha! Gówno nie skrzynia.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Tu.
Rozejrzyj się.
Dawaj w dół.
Jestem jak ninja.
Tu jest coś.
Cień jest moim domem.
Złota piątka. Nie, to, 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 to co zrobiłeś, no?
Ho! Dotarłem do Nokronu.
A, super.
<laughs>
Giniąc, ginąc.
Dotarłem do Nokronu. No a jak inaczej dotrze do Nokronu, miasta umarłych? Ginąc.
Nie.
Ginąc!
Nie. I teraz biegnij pod nos.
Mordeczki, dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Na... Uspokój się, Fica. Uspokój się. Potrząśnij głową. Uspokój się. Jest dobrze. <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, że wasz dzień będzie jeszcze lepszy. Czy chcesz coś dodać?
Tak, że w następnym odcinku będziemy próbowali przejść Nokron.
Dokładnie. Więc bye!
Do następnego! I...